Dzień dobry. Dzień dobry. O, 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 o. Witajcie jesienią. <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko. Zapraszam na poranną, niedzielną kawę. Dzisiaj, pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Posłuchajcie, pozwolicie, że zacznę tak troszeczkę inaczej. Ignacy Krasicki. Przyjaciele. Zajączek jeden młody, korzystając z swobody, pasł się trawką, ziółkami w polu i w ogrodzie, z każdym w zgodzie. A że był bardzo grzeczny, rozkoszny i miły, bardzo go inne zwierzęta lubiły. I on też, używając wszystkiego z weselem, wszystkich był przyjacielem. Raz, gdy wyszedł w świtanie i bujał po łące, słyszy przerażające głosy trąb, psów szczekania, trzask wielki po lesie. <clears throat> Przepraszam. To ta chrypka, <laughs> to jeszcze, to już powoli odeszła. Stanął, słucha, dziwuje się. I gdy się coraz zbliżał ów hałas, wrzask srogi, zając w nogi. Spojrzy się poza siebie, aż tu psy i strzelce, strwożon wielce. Przecież wypadł na drogę, od psów się oddalił, spotkał konia, prosi go, iżby się użalił. Weź mnie na grzbiet i unieś, koń na to, nie mogę, ale od innych będziesz miał pewną załogę. Jakoż wół się naważył, ratuj przyjacielu. Wół na to, takich jak ja zapewnie niewielu znajdziesz, ale poczekaj i ukryj się w trawie, jałowica mnie czeka, niedługo zabawię. A tymczasem masz kozła, co ci dopomoże, kozieł. Żal mi cię, nieboże, ale ci grzbietu nie dam, twardy nie dogodzi. Oto wełniasta owca niedaleko chodzi. Będzie ci mię- miętko <laughs> siedzieć, owca rzecze. Ja nie przeczę, ale choć cię uniosę pomiędzy manowce, psy dogonią i zjedzą zająca i owce. Udaj się do cielęcia, które się tu pasie. Jak ja ciebie mam wziąć na się, kiedy starsi nie wzięli? Cielę na to rzekło i uciekło. Gdy więc wszystkie sposoby ratunku upadły, wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły. Panie Ignacy Krasicki, ładnieś pan to ujął. W tym staropolskim języku polskim, staropolskim <laughs> języku, kochani. Temat przyjaźni. Dzień dobry, Aniu.
Witam Sylwusie. Witam Mariolę, witam Jazię, witam Tymona, witam Jacka, Michaela. Dzień dobry. Cieszę się, że już grzybobranie już się rozpoczęło. A dla tych, co by ich zainteresował temat Amanity muscarii, polecam link z pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, moje nagranie, wrzucę. <laughs> Posłuchajcie, jak masz chęć, zobacz, jak to u mnie się zadziało. Jaki był początek, o tak, jeśli chodzi o Amanitę muscarię. Kochani, jak to jest z tą przyjaźnią? I choćbyś beczkę soli zjadł, to drugiej osoby do końca nie poznasz. No bo jak można poznać drugą jak osobę, jak po pierwsze, żeby poznać i żeby pomóc, no to trzeba po pierwsze chcieć. Po drugie, no myślę, że chyba na tym chceniu to już starczymy, bo trzeba chcieć pomóc. Ale jeżeli jesteśmy <clears throat> tacy zadufani w sobie, co to nie my, czyli uważamy, że to tylko nam się należy i tylko ja tu jestem, jak to ta lustereczko powiedz przecie, kto tu jest najpiękniejszy na świecie. No i niestety ta zła macocha, to ona była ta najpiękniejsza, najpiękniejsza w jej mniemaniu. Ale ona mówiła o tej pięk- piękności zewnętrznej, o tej urodzie, a to ma być ta piękność wewnętrzna. Bo kiedy jest przyjaźń? Kiedy następuje przyjaźń? Kiedy się rodzi, kiedy budujemy tą sztukę przyjaźni, bo sztuka przyjaźni, jako każda sztuka, jest to dzieło, którą się zaczyna i powoli buduje, której się nigdy nie kończy, bo przyjaźń powstaje. I tak mam taką sytuację, posłuchajcie, zaraz wam powiem, dlaczego nie mówię. I nagle widzę, że tam w tym momencie ktoś idzie. Takie mam wrażenie, że drzwi się otwierają i tak spojrzałam. Ale gdy ostatnio z Sylwią razem się obydwie spojrzały w tym samym momencie, a tam nikt nie wszedł, to mówię, aha, tam coś jest. I teraz komu o tym powiedzieć? Najbliższej osobie, którą jest ten przyjaciel. Przyjaciel, przyjaciółka, słuchajcie, słowo przyjaciel jako taki. <clears throat> I tak, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, jak tu ten zajączek, wśród serdecznych przyja- przyjaciół psy zająca zjadły. Bo po pierwsze, posłuchajcie, jest tak, to, że chcemy, chcielibyśmy wszystkim dogodzić, ale po co? Po co mamy wszystkim dogadzać? Nie, nie, nie grajmy, nie grajmy cudzych ról. Jeżeli mamy chęć, pomóżmy. Jeżeli nie chcemy, omińmy. Nie zmuszajmy się, no bo teraz jest pytanie, <clears throat> ktoś, bo później w ten sposób właśnie powstają fałszywi przyjaciele, bo ktoś nam pomógł, my uważaliśmy, że ze szczerego serca, a ten ktoś powiedział, no dobra, no dobra, no mogę pomóc, bo tam pewnie skorzystam wcześniej czy później. O, i tu jest ciekawe też podejście. Skorzystam, czyli sprzedał. No bo posłuchajcie, handel polega na tym, że kupujemy usługę.
A wdzięczność? Wdzięczności się nie, za wdzięczność, za wdzięczność płaci się sercem, nie pieniędzmi. Tak się buduje, tak powstaje ta przyjaźń. Z wdzięczności, z radości, z uśmiechu, ze wsparcia. Poranna niedzielna kawa z całym światem. <clears throat> Tak, kochani, tak to jest. Ale czy przyjaźń trwa wiecznie? Hmm. To tak samo można powiedzieć, czy jesień trwa wiecznie. Nastała jesień. Ale przyjaźń i współpraca i takie, nie lubię słowa relacje, i taka, takie związki międzyludzkie powstają i trwają. I one się budują i są coraz mocniejsze. Budujemy te fundamenty tej naszej przyjaźni. No bo temat wojny. Ja zawsze, znaczy śmieję się, że ja lubię temat wojny, ale w tym sensie, jaki, że coś się wali. I pewnego dnia, gdy mi się zawaliło w moim życiu, pojechałam do brata w innej sprawie. Usiadłam, wypiliśmy razem herbatę i podczas, tak powiem, tej rozmowy przy tej herbacie pożaliłam się. No pożaliłam się, miałam taką sytuację i mój brat mówi, posłuchaj, to ale ja ci pomogę. Ale ja nie pojechałam do niego po to, żeby on mi pomógł. Ja w ogóle nawet nie brałam tego pod uwagę. I to tak buduje się, tak to te fundamenty rosną. Gdy rozmawiamy z kimś i ktoś mówi, tak, wiesz co, ale ja ci podpowiem, bo miałam taką sytuację, czy miałem taką sytuację, bo chcę. Bo posłuchajcie, ja uważam, chociaż <laughs> Bogusiu, dzień dobry, <laughs> tutaj, jak to było wśród prawdziwych, a to też twój temat jest, jak który kiedyś omawiałeś. Jak to kardynał Richelieu mówił, że mm, Boże, chroń mnie od przyjaciół, a z wrogami sobie poradzę. Tak, dlatego że dla mnie przyjaciel jest wtedy, gdy jest autentyczny, a jeżeli udaje przyjaciela i buduje, nawiązuje z nami relacje, żeby w jakiś tam sposób od, z nas wyciągnąć coś, coś skorzystać, to od takich przyjaciół to mnie Boże chroń. To nie są przyjaciele. Albo jeżeli, posłuchajcie, ja to zawsze wychodziłam z założenia, że na, umiesz liczyć, licz na siebie. A gdy przychodzi sytuacja życiowa, to ci przyjaciele się pokazują, pojawiają się. I to wtedy jest najbardziej prawdziwy przyjaciel, bo ci pomógł w tym momencie, gdy ci to było potrzebne. No i teraz tak, gdy mamy przyjaźń, gdy się wspieramy, to nie o to chodzi, żeby powiedzieć, ty głupi jesteś, ty głupia jesteś, bo tam coś według mnie źle robisz. Ale to była moja subiektywna ocena.
No, musimy jeszcze wziąć pod uwagę, że każdy, robiąc jakikolwiek, czyniąc krok, musi, musi, bierze, ta odpowiedzialność za nim idzie. I robiąc taki, a nie inny krok w danym kierunku, bierze na siebie odpowiedzialność za to, co powstanie za chwilę. I to jest ta sprawiedliwość. Ta sprawiedliwość też się buduje poprzez nasze czyny. I jeżeli, nie wiem, ukradniemy, posłuchajcie, ukradliśmy to czy tamto. I to jest zaburzenie równowagi. To nie dziwmy się później, że nas okradli. Nas okradli. Ale gdy my kradliśmy, to my mogliśmy, tak? W różny jest sposób, posłuchajcie, tej kradzieży. No i teraz jest pytanie, ja to się zawsze, znaczy zawsze, ja z tego się śmieję, że <clears throat> czy jeżeli bym ukradła to czy tamto, czy to jest warte tego? A może, jak mój tata mówił, a może czasem lepiej, jak to jest, z mądrym zgubić, niż z głupim znaleźć. No bośmy znaleźli, teraz było pytanie, czy to moje, czy to twoje? Znaleźliśmy we dwoje. No i buduje się zaraz zazdrość jakaś, aha, bo to może ty znaleźć, a może ja pierwsza spojrzałam, a może ty pierwszy spojrzałaś, pierwszy spojrzałeś, czy pierwsza spojrzałaś. I zobaczcie, jak to jest. Czyli ta sztuka tej przyjaźni, o czym powiedziała jeszcze, potrzebna, no oczywiście nasza odwaga. Odwaga jest przy, potrzebna w przyjaźni, bo <clears throat> jak już zaczęłam, że nie sztuka powiedzieć komuś, że ktoś jest głupi. Sztuka dobrać odpowiednie słowa i powiedzieć, posłuchaj, aha, tak robisz, taką chcesz podjąć decyzję, ale pomyśl, co druga strona na to. Pomyśl, co się zadzieje, jakie będą skutki. Ależ oczywiście zrobisz, co zechcesz, bo ja cię wspieram i ja ci pomogę. I zobaczcie, czasem nawet to, że ten ktoś jest blisko i można do kogoś napisać, zadzwonić, jak jest to bardzo dużo w naszym życiu, jak to wiele znaczy. Sylwusiu, dziękuję za tą podpowiedź. Co to było ten, <laughs> jak ostatnio nagrywali, pozdrawialiśmy z Görlitz, jak to było pyzy, a później był langos. I to langosz jako takie placki, w oryginale placki z ziemniakami smażone, posłuchajcie, że to jest węgierskie danie. Tak, no posłuchajcie, tak widocznie jest taka kultura, jest to fajnie podawane i mamy w restauracji, jemy to czy tamto i jeszcze do tego są jakieś takie fajne placki. <laughs> Wczoraj byliśmy <clears throat> akurat, posłuchajcie, w Kauflandzie i tak patrzyliśmy, co jest z polskich rzeczy. I nagle się okazuje, że pierogi ruskie z napisem pierogi ruskie To jest od dwóch, trzech producentów z Polski. Jako pierogi ruskie. Ser biały, no akurat były, no jeden był, bo mlekowity nie było, ale też jest od trzech producentów. A to kapusta kiszona, tylko w słoikach, taka, sała, nie, taka sałatka, bo kapustę kiszoną kiedyś kupowałam. A to posłuchajcie, a nawet jest, no, że mm, żołądkowa gorzka to już jest, odkąd to jesteśmy za granicą, to zawsze widzicie, ta polska wódka gdzieś tam gdzieś wchodzi, tam w Lidlu była, ale też jest nawet saską dali, bo ta saska jest fajna, ale nie wiem, czy znacie, bo tak, saska wódka jest taka kawowa i jest, pierwsza zrobili o smaku brandy, ale też jest jeszcze teraz o smaku chyba słodkiej pomarańczy, coś takiego. I jak to fajnie spróbować takiej, takiego likieru, bo to jest, posłuchajcie, likier. Także musi być popularny, no musi, no jest w Polsce, że już nawet dali z dostawą dla Polaków w Niemczech. <laughs> Także to tych takich produktów no jest. Jest takich parę fajnych polskich, które są, które można tutaj kupić. Ale ten biały ser, biały ser jest w ogóle tak, biały ser na pierogi ruskie. No to ostatnio to nawet, posłuchajcie, ziemniaków polskich przywieźli, by były polski biały ser i polskie ziemniaki i wtedy zrobiliśmy ruskie pierogi, tak? <laughs> Także kochani, <clears throat> a czym się podzielę? Tutaj leży przykryte. Upiekłam wczoraj chleb. <laughs> Tak. Ciekawy chlebek. Bardzo fajny jest z powidełkami, z masełkiem i z cebulką. No w ogóle każdy chlebek można pochrupać, ale ten chleb jest tylko z nazwy. Dlaczego? Dlatego i z wyglądu, bo to jest tak zwany keto chleb, czyli keto to nie ma tam mąki, węglowodanów, czyli jest tak, dwie kostki białego sera, o którym mówię, czyli pięćset gram, czyli pół kilo. Do tego dwieście gram siemienia lnianego. Akurat miałam, bo to wszystko zaczęło się od tego siemienia lnianego, które mam od jakiegoś czasu i sobie myślę, no do czego ja to mogę użyć? Tutaj idziemy dalej według przepisu. sto gram ziaren słonecznika. Do tego trzy jajka, łyżeczka czubata proszku do pieczenia i trochę soli. I posłuchajcie, bełtamy. Bełtamy na papier, na pergamin, wykładamy, posypujemy jeszcze z wierzcha, z wierzchu też jeszcze mm, tymi y, pestkami słonecznika, chociaż posłuchajcie, pestki to każde mogą być. Jakie sobie kto życzy, czy z orzecha. Ja to jeszcze mam troszeczkę czarnuszki, także posypałam tą czarnuszką. I na dwieście na godzinę, do nagrzanego piekarnika z termoobiegiem, dwieście stopni, yy, sześćdziesiąt minut. Słuchajcie. No, a jeszcze jest jedna zasada. Nie kroimy gorącego. No, musi wystygnąć. Także ten ser dla mnie to jest taki pieczony biały ser z ziarnami. Ale w smaku, w smaku jest rewelacyjny. Rzeczywiście w ogóle to To znaczy tak, no pumpernikiel ma w ogóle inny smak, prawda, inny skład. Ale chodzi o to, że to są takie chleby w smaku, które kiedyś tam gdziekolwiek jadłam, chociaż sama kiedyś piekłam, tylko ja to tak nigdy nie piekłam z dużą ilością ziaren, a tu jest te ziarna jednak są. No to taki fajny chlebek, no i posłuchajcie, chlebek, który działa cuda. O, <laughs> to jest w tym chlebie najpiękniejsze. Także powtórzę jeszcze raz. Dwie kostki sera, czyli pół kilo. Do tego trzy jajka w całości wrzucamy, dwieście gram siemienia lnianego, sto gram ziaren słonecznika, trochę soli i czubata łyżeczka proszku do pieczenia. I pieczemy na sześćdziesiąt minut na dwieście stopni w piekarniku, oczywiście już w nagrzanym. I ta keksówka, bo to posłuchajcie, nie jest jakieś takie wielkie. I smakujemy. I wymyśliłam także, że zamiast ciasta, chociaż może ciasto też upiekę, zamiast ciasta będziemy jedli taki biały ser z ziarnami <laughs> pieczony. Także kochani, wracając do naszej przyjaźni, <laughs> pozdrawiam Sylwusie i Ropczyce i Częstochowę. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Panie Łukaszu, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Także posłuchajcie, kochani, tak buduje się przyjaźń. To znaczy też trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli szukamy tak na siłę tych przyjaciół, nie ma, na siłę przyjaciół nie ma. To jest takie tylko taka jakaś znajomość i tak nam się wydaje, że będziemy tu pomagać, to będziemy tak, wiecie, tak, no bo, bo to my chcemy mieć tych przyjaciół. Nie, to musi się wydarzyć tak naturalnie. <coughs> I wtedy ci sami przyjaciele się pokażą na naszej drodze życia. Kochani, czego Wam życzę. I sobie, i Wam, abyśmy mieli tych przyjaciół, ale nie tych fałszywych. Żebyśmy nie mówili słowami kardynała Richelieu, że y, chroni mnie od przyjaciół, bo z wrogami sobie poradzę. Tak, bo on miał wrogów. A jak miał wrogów, no to teraz jest pytanie, chociaż kiedyś ktoś powiedział, że naj, najpiękniej, nie, najwierniejsza, najwierniejsza, cudzysłów, jest przyjaźń za pieniądze. Bo jak zapłacisz, tak masz. Także ten kardynał Richelieu jak płacił, no to on sobie mógł kupić. Chciał, mógł. Tylko teraz jest pytanie, czy kupił na dłuższą, czy na krótszą metę. <laughs> Na dłuższy czy na krótszy czas, tak? <laughs> Także kochani, pozdrawiam bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście. Posłuchajcie, no ale ten kaktus widzieliście. Ach, posłuchajcie, jeszcze wrzucę y, zdjęcie. Jest drugi kwiatuszek kaktusa. Także kaktus, posłuchajcie, dlaczego on nas tak bardzo ucieszył? W ogóle filmik wyszedł tragicznie. No ja, widzieliście już zresztą film, już choroba mnie brała, już po prostu wyszłam taka zmordowana. Tak mnie to wszystko, jakaś taka i chrypa, nie to, że miałam jakąś gorączkę czy przeziębienie, jakieś takie przesilenie jesienne. O, tak wyszło. I posłuchajcie, my od tego kaktusa nic nie oczekiwaliśmy. O, to był taki gest przyjaźni. Tylko sobie stał, jemu tam było dobrze, bo stał w słońcu, w osłonionym od wiatru miejscu. I ja go podlewałam od czasu do czasu jakimś takim specyfikiem.
I pięknie zakwitł. Odwdzięczył nam się za to, że ktoś go kiedyś tam pozostawił, tak powiem. No przecież równie dobrze mogłam wyrzucić tego kaktusa, no bo sobie myślę, że już jak babka nie wzięła, to tak jakby go zostawiła już tylko, po prostu prawie, że go wyrzuciła, nie? A on teraz już ma dwa piękne kwiatuszki. I to jest niesamowite. Właśnie to jest prawdziwy przyjaciel, który nas wspiera nieoczekiwanie. I nieoczekiwanie podaje nam pomocną dłoń. Do zobaczenia wkrótce. Pa!
Do życia, do tańca skradamy się na palcach, gdy swego dopniemy, wszystkiego naraz chcemy i wszystko bierzemy, bierzemy co się da. Zachłanni, okrutni, a w duszy ciągle smutni, bo czegoś brakuje, bo coś nam nie pasuje, bo niebo się psuje i wszystko znów nie tak. Świat od zaraz brać się chce, moc i wiara, wszystko to w nas jest. Świat od zaraz.